Hejka, co tam słychać na fejsie?
Nic nowego. Nudy.
Co za dzień. Halo? No dobra. No to kiszka. Mama kazała mi rozwiesić pranie na strychu.
To dlaczego nie idziesz?
Ale ja nie potrafię. Pomożecie mi?
Spoko, ruszaj się. Idziemy.
Czemu tu tak ciemno? Paulina, poszukaj gniazdka.
Zaczekaj, zobacz, co znalazłam.
To pewnie jakaś stara gra. A to historia. Fajna. Gramy?
Jasne, ja zaczynam.
Ło, ale dziwna ta gra. Paulina, co znaczą te znaki?
Wiem, wiem. Trzeba obracać tarczą i dotknąć dłonią pola.
Jesteś szalona, to kręcimy.
Co się stało? To sen czy jawa? Gdzie my jesteśmy?
To miejsce było w grze. Która położyła swoją łapę na tym znaku? No która?
Oszalałaś? Gra to gra. Ha, trudno. Musimy stąd wyjść. Dzwonimy po pomoc.
Nie ma zasięgu.
Mój też.
Koniec, szukajmy drzwi.
Ała.
Słyszycie? Kto tu jest? Kto płacze?
Cicho, spójrz, to Asia.
O Rojuniu, nie bój się, zaraz ci pomożemy.
Co się stało?
Ja chcę do domu, nie wiem. Gram w jakąś grę z kumpelami, obróciliśmy całą tarczę. Puf, i nagle coś zawirowało. I znalazłam się tutaj uwięziona.
Dość, zmywamy się stąd. Dajmy nura, zanim gra nas dosięgnie. Szukajcie drzwi, to nie zginiemy.
Szybko! Są tutaj, uciekamy. Wygramy, gdy przejdziemy przez drzwi.
O Rajuniu, gdzie my jesteśmy? Słyszycie, co mówię, Paulina? Mówię do ciebie!
Ja nie wiem, boli mnie głowa. Dokąd prowadzą te schody? Musimy wyjść, bo zginiemy. Co to?
Hej, śliczne oczki. Tu jestem. Co robimy? Chcecie stąd wyjść?
Nie wreszcie tak, patrzcie, tu są schody, schody, schody.
Drzwi! No nareszcie!
Nie tak szybko, najpierw musicie.
Co musimy? Zaraz ci przyfasolę tę marynowaną kiełbasę. Dziewczyny, trzymajcie mnie!
Okej, już dobrze. Drzwi pokażą się, gdy napiszecie bez byków. Nieopodal w krzewie rozłożystego bukszpanu ukryła się żółta piegżba.
Spoko, mamy tu chodzące słowniki. Piszcie, dziewczyny. Napisałam pierwsza.
Ach, wydostałyśmy się. A gdzie Julka?
Oj, nie ma jej. Znikła. Gdzie ona jest? Jak ten potwór mógł nam to zrobić? Ratujmy się!
Cicho, słuchajcie! Halo? To dziwne.
Halo?
Halo?
Zniknęła. Gdzie ona? Co to za słodziak tam płacze?
Co ty robisz, dziewczynko?
Zginął mój ukochany Pimpuś. Szukam go i szukam. Nigdzie go nie ma.
Już dobrze, nie płacz. Znajdę twojego Pimpusia. Ale kto to jest?
Pimpuś to Pimpuś, mój ukochany puszek.
Puszek Pimpuś? To pies maskotka? Co to?
No, przecież mówię, że kotek.
Kotek. To idziemy szukać kotka. Pimpuś! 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 Pimpuś!
Jeju, Asia, boję się, kto to jest?
To są nasi przyjaciele przed przemianą!
Zobaczcie, to wy!
Zobaczcie!
To wy!
Spójrzcie!
Co się stało?
Gdzie my jesteśmy?
Co się stało?
Co ja tu robię?
Ojeju, wróciliście!
Jak dobrze!
Yeah! Hurra!
Cóż to takiego? Jaki dziwny znak.